Hejka, dzisiaj otwieramy 50 złotych kluczyków. Ja nie mogę, ile ja musiałam ich robić. Miałam plany zrobić 100, ale nie chciało mi się już, ja już nie mogłam. Naprawdę nie mogłam. Wykorzystałam, słuchajcie, miksturkę na maksa, żeby zobaczyć, ile będzie później. Mi się wydaje, że miksturka będzie na maksa od razu po 5 skrzynkach. Słuchajcie, nie wiem. Pytanie, czy będę miała coś nowego, czy nie. Brakuje mi 3 skórek i tam kilku mniejszych, głupich akcesorii, jakichś tam, nie wiem. Okej, lecimy z tym. A i na końcu filmu będzie krótkie info na temat konkursu i tym podobne. Za niedługo będą wyniki. Czekam na tam ostatnie prace, tam 2 lub 3. Fajnie, pierwsza powtórka. Cudownie. Na razie nic interesującego, a mamy prawie 10 otwartych skrzynek. Raczej już jest ta miksturka na maksa. U, keparcik. Ale kurde, czemu nic nowego nie może być? Ale lubię tego keparta. Dalej nic i nic i nic. Nie podoba mi się, to mi się bardzo nie podoba. WildCraft, nienawidzę cię. Daj mi coś natychmiast. Albo nie wiem. Ale to przecież nie miało być prawie zwykłych, co czasami wylosowałam zwykłe zwierzę, no. Jakie to jest beznadziejne. Nie no, WildCraft, mam cię dość. Jesteś naprawdę mistyks. Mistyks, powtórka, koń. Serio. Nie masz nic innego tu roboty, jak dawać mi powtórki. A, fajnie. Zbroja i znowu ty, znowu ty, keparcie, ty. Dwa mistyksy w jednej, ale zawsze coś. W końcu coś nowego, Aurorka na chwilkę, a to moja... To teraz mam wszystkie mistyksy u wilka. Ale czemu ten ptasior? On mnie prześladuje, ten niebieski feniks. Dosłownie, on mnie prześladuje. <laughs> Wiem, jak to brzmi. A, fajnie, lew. Super. Cudownie. No kurde, przed chwilą to wylosowałam. 3 skrzynki dalej, czy tam 4, czy 2. Przed chwilą była ta aurorka, dostałam nową i teraz mam powtórkę jej. Serio. Jaki ty, WildCraft, jesteś beznadziejny. Człowiek się stara, robi 50 skrzynek, tak się stara, męczy się z tymi trudnymi zadaniami. A ty co? A ty co? Nic mi nie dasz. Nic. Kompletnie nic, tylko jedną głupią aurorkę. Daj mi orła albo... Dobra, niedźwiedź może być, ale... Tylko nie krokodyl. Jak ja nienawidzę krokodyli. Znaczy lubię krokodyle, ale ta skórka jest tak okropna. Serio, tygrys. Nie masz nic lepszego. Nie masz, naprawdę. Ach, ten WildCraft. Super. Dostało, nie wiem, z 10 skrzynek. Rysiek, super. Ubranie na Ryśka, cudownie. Jak ja się z tego cieszę.
Nie możesz mi dać czegoś nowego, tak? Tylko jedną głupią aurorkę, naprawdę 50 kluczy i nic. Przed chwilą było to ubranie. Przed chwilą. WildCraft, jak ja cię nienawidzę, jak ja mam cię dość. Naprawdę, powtórka tego czegoś i to jest na orła. WildCraft, zrób coś i daj mi. O, cofam wszystko, już cię lubię, tak trochę bardziej. To jest ostatnie akcesoria, to konia akcesoria. Tam nie wiem, mam już wszystkie Mystixu konia, wilka i lisa. Dobra, ostatnia skrzynka i... <gasps> WildCraft, kocham cię, kocham cię. Wylosowałam niedźwiedzia. Nie no, na ostatnią skrzynkę. To napięcie całe, nie no. Ale czemu tego durnego, grubego, beznadziejnego niedźwiedzia? Ja bym chciała, nie wiem, orła. Ja chcę orła. WildCraft, jednak jesteś beznadziejny. Nie jesteś cudowny, jesteś beznadziejny, chociaż mistyks to mistyks, nowa skórka to nowa skórka. Ale czemu nie orzeł? Tego durnego niedźwiedzia ja nienawidzę grać niedźwiedziami. Zrobienie 200 u nich to była tragedia. Nie no. A teraz jak chodzi o konkursik. Jak już mówiłam, mam prawie wszystkie prace, więc wyniki będą już za niedługo. Czekam na 3-4 prace ostatnie. Konkurs będzie podzielony na dwie części, na takie edity stylu własnoręcznie zrobione, na edity stylu, że ktoś wkleił mojego wilka i tak dalej, tylko trochę tam poedytował i tym podobne. Więc on będzie tak podzielony na dwie części, więc dwie osoby jakby wygrają konkurs, ale tylko jedna będzie miała tą pracę na moim profilowym. Oczywiście pod każdym filmem będzie napisane, kto to wykonał i tym podobne. Naprawdę, 50 skrzynek, 50 skrzynek, tyle durnych zadań. I tylko 3 rzeczy, które naprawdę nie są w jakiś sposób przydatne. WildCraft, ja mam na ciebie focha. Foch, foch i jeszcze raz foch. Chociaż na konia już mam wszystko i tam na lisa, wilka. Czemu nie mogłam tego orła? Czemu? Co ja ci WildCraft zrobiłam? Co? Powiedz mi co. Pa, ja mam dość.